Dzisiaj zwierzęta mają ludzkie imiona. Jest pies Franek i jaszczurka Zosia i one umierają, a nie zdychają. Czy my tutaj nie weszliśmy, czy to nie poszło w złą stronę?
Kiedy pierwszy raz oglądałem takie cmentarze na tak zwanym Zachodzie, przed laty już, to, to było jeszcze w poprzednim stuleciu, no to miałem wrażenie, że, że to właśnie jest jakaś aberracja, z całą sympatią dla zwierzaków i ich miłych właścicieli, że to jednak jest aberracja, ale że to jest coś, co w Polsce nigdy się nie przyjmie. No, myliłem się.